Witam serdecznie, Kamil Składowski, jesteśmy w siedzibie Polskiej Ligi Siatkówki. Przed nami losowanie w kategorii plus pięćdziesiąt dwudziestych czwartych Mistrzostw Polski Oldboyów. Pamiętajmy, czternasty szesnasty czerwiec, miasto, gospodarz, już nie pierwszy raz, Kędzierzyn-Koźle. Osiem drużyn w tej kategorii plus pięćdziesiąt. J S W Jastrzębie Borynia, Kaman Wolej Gdańsk, X X L Warszawa, Energetyka Spółka z o o Lubin, M T E Winner E Concerto Com Czechowice Dziedzice, S P S Gosir Old Boys Mrozy, Gryf Łask, Mirmar Warszawa. To są uczestnicy e, walczący w kategorii plus pięćdziesiąt. Osiem drużyn, zatem dwie grupy, w tym przypadku osiem, łatwo się da je podzielić na dwa, po cztery zespołowe e, grupy. Tak jak Państwo widzą, tutaj jest grupa A, grupa B. Tutaj są numerki jeden, cztery w grupie A, jeden, cztery w grupie B. Dwie drużyny rozstawione ze względu na wyniki poprzedniego roku. Mistrzowie w poprzednim roku J S W Jastrzębie Borynia i Kaman Wolej. To rozstawienie oznacza, że obie drużyny trafią do, do drugich grup, czyli A i B nie będą ze sobą rywalizowały bezpośrednio w grupie w tej fazie e, grupowej. To zaczynamy. J S W Jastrzębie Borynia. J S W Jastrzębie Borynia. Mistrzowie sprzed roku trafiają do grupy A. No tak jak mówiliśmy, obie grupy A i B będą liczyły po cztery zespoły. To teraz wylosujemy numer, z którym J S W Jastrzębie Borynia będzie grało w grupie A. I to jest numer trzy, czyli grupa A, kategoria plus pięćdziesiąt, z numerem trzecim w tej grupie rywalizować będzie J S W Jastrzębie Borynia. No, nie będę mieszał, bo mamy tutaj tylko w tej chwili grupę B. Do grupy B trafia Kaman Wolej. Grupa B Kaman Wolej, wicemistrzowie sprzed roku. I w grupie B będą rywalizowali z numerem, teraz będzie wszystko jasne, numer cztery. Kaman Wolej będzie rywalizowało z numerem cztery.
w grupie B. Teraz potrzebuję sekundki, żeby z powrotem schować numery, nie numery, tylko litery grup, bo będziemy mieli jeszcze do rozlosowania sześć pozostałych drużyn, które nie są w tym losowaniu rozstawione, więc będziemy to oczywiście robili w taki sposób, że najpierw do każdej drużyny będziemy wylosowywali grupę, czyli albo A, albo B, a później numer, z którym w danej grupie ta drużyna będzie rywalizowała z pozostałymi uczestnikami e, turnieju. No teraz chwila grozy. Drużyna X X L Warszawa. I tu szczególnie apeluję, żeby pamiętać, że ja tylko losuję i nie odpowiadam za wyniki tego losowania. Grupa A. X X L Warszawa, grupa A. Dostałem mrugnięcie, żebym już, nie muszę już dalej losować. No teraz naprawdę chwila grozy. X X L Warszawa, numer dwa. Grupa A, X X L Warszawa, numer dwa. I tak jak wcześniej, grupa A trafia z powrotem do naszej szklanej maszyny losującej. Za nami już trzy drużyny, które poznaliśmy ich umiejscowienie i w grupach, i numer, z którym w grupie zagrają. Energetyka spółka z o o Lubin. Drużyna z Lubina, też grupa A. Czyli mamy już trzecią drużynę z grupy A. Od razu złożymy. No i są dwie możliwości, które zostały. Dwa numery, z którymi może drużyna z Lubina rywalizować w grupie A. Albo jeden, albo cztery. Zaraz zobaczymy. Czyli Energetyka, spółka z o o trafia do grupy A i będzie w niej rywalizować z numerem jeden. Teraz zamieszamy jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. M T S Winner E Concreto Czechowice Dziedzice. To może być grupa A albo grupa B i grupa A. Czyli drużyna Czechowice Dziedzice trafia do grupy A. Tym samym cztery drużyny w grupie A już mamy, a to trochę ułatwi mi losowanie, dlatego że nie będę musiał do pozostałych uczestników dolosowywać już, która grupa, bo wiadomo, że wszyscy, wszystkie pozostałe drużyny trafią do grupy B. Też nie musimy losować numeru, z którym drużyna M T Winner E Concreto kropka com będzie rywalizowała w grupie A. Musi być czwóreczka, nie ma innej możliwości. Proszę bardzo, jest czwóreczka.
Czyli mamy już całą grupę A. Szybciutko tylko powiem, jak ona wygląda. Z numerem pierwszym w grupie A rywalizować będzie Energetyka Spółka z o o Lubin. Z numerem drugim X X L Warszawa, trójka to jest J S W Jastrzębie Borynia i czwórka wspomniana przed chwilą ekipa z Czechowic Dziedzic. Nie losujemy, tak jak mówiłem, tu jest grupa B, nie jest to już nam potrzebne. Zostały trzy numery i trzy drużyny. S P S, Gosir, Old Boys Mrozy. Na pewno grupa B. I w grupie B numer trzy. Z takim numerem drużyna S P S, Gosir, Old Boys Mrozy będzie rywalizować w grupie B. Dwie drużyny zostają. Gryf Łask, Mirmar Warszawa. Najpierw Gryf Łask, grupa B oczywiście, tak jak już Państwu mówiłem. Jedynka, czyli drużyna Gryf Łask, grupa B, kategoria plus pięćdziesiąt, numer jeden w grupie. No i ostatnia, ostatnia drużyna w tym losowaniu, Mirmar Warszawa, musi trafić do grupy B. Zostało ostatnie wolne miejsce w grupie B. Mirmar Warszawa musi trafić pod numer dwa. Mirmar Warszawa trafia do grupy B w kategorii plus pięćdziesiąt z numerem drugim. Jakby ta część losowania kategorii plus pięćdziesiąt już za nami, tak jak Państwo e, słyszeli. E, grupa A Energetyka Spółka z o o Lubin, X X L Warszawa, J S W Jastrzębie Bory-, Borynia, M T Winner Czechowice Dziedzice. I jeszcze grupa B, przypomnijmy, grupa B z numerem jeden Gryf Łask, z numerem dwa Mirmar Warszawa, z numerem trzy S P S Gosir Old Boys Mrozy, numer cztery Kaman Wolej Gdańsk, grupa B cała, a ja serdecznie zapraszam Państwa czternastego szesnastego czerwiec do Kędzierzyna, miasta możliwości, na turniej, którego sponsorem jest firma Orlen, turniej organizowany przez Polską Ligę Siatkówki we współpracy z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej. Do zobaczenia.